Cześć wszystkim! W tym filmie pokażę wam y, Magica o nazwie Magic Board za e, dziewięć trzydzieści. Zauważyłem tego Magica y, w kiosku. Dobra cena, myślę. E, Zobaczymy, jak będzie z jakością. E, Na tyle opakowania mamy e, nawet sposób ułożenia, jakiś taki najłatwiejszy. No i importerem jest, e, tu jest producent Xiaomi e, Toys Factory, więc e, to by było na tyle. No i dobra, zabieramy się za otworzenie tej kostki, tej układanki. Opakowanie nie za dobrej jakości. No i dobra, jest e, dość mały. Tu jeszcze nakleili nam tak głupio trochę naklejkę. Dobra, to się pozbędziemy jej potem, no ale dobra, co to ma w ogóle e, przedstawiać? O, to ma być coś takiego chyba. Jakiś taki smok i jakieś chińskie znaczki. Nie wiem, o co, co to oznacza. A z tyłu mamy mapę, jakąś mapę. E, też nie wiem czego, może Chin albo Półwyspu Chińskiego. No ale dobra, mniejsza o to. Zobaczymy, co z tego powstanie po ułożeniu Magica. O właśnie, powstała nam e, ta mapa. Nie wiem, co to jest w sumie. To jest chyba mapa Azji. Tak mi się wydaje. Magic rusza się trochę opornie. Ale no, żyłki wyglądają na dobre. Te panele są znacznie mniejsze od standardowych. Ale układa się go naprawdę bardzo fajnie. Mam nadzieję, że ktoś w komentarzu mi powie, co może oznaczać ta mapa z tyłu. Ale no, pierwsze moje wrażenia są bardzo fajne. Układanka dobrze się rusza. No i jestem zadowolony. dziewięć trzydzieści. Tanio. Fajnie. A te panele można sobie samemu wydrukować, więc można ułożyć sobie tutaj dowolny kształt. Tu mamy jakąś firmę. Jak zawsze zaczyna się właśnie od tego układać. No i to już by było na tyle. Dobra sprawa. Nie wiem, po co nakleili tą tutaj naklejkę, no ale trudno. Jeszcze raz wam pokażę. Chyba to jest Azja, ale nie wiem. Mam nadzieję, że ktoś mi powie w komentarzu. No i dobra, to już by było na tyle. Dzięki wielkie serdeczne za oglądanie i pozdrawiam. Cześć!